Witam serdecznie, Niedowartosciowany z tej strony. Pograjmy sobie Apollyonem na gridzie. Już nim próbowałem, ale coś mi tam nie pykło. Stwierdziłem, że lepiej jak widz patrzy na moje niedoskonałości. Hive Mind, ok. Jakieś bomby by się przydało, nawet i z 5 bomb. Binki, fajnie. Dostaliśmy Soul Hearta i Tears Upa. Jakby to przenieść tam na dół i mieć możliwość rozwalenia. A, nie wiem, szkoda się bawić. Zaczynajmy. Mamy Voida, którym będziemy zjadać wszelkie fajne itemy, co jest bardzo... O! Robaczku, bijemy robaczka. Ja nie wiem dlaczego, ale lubię Greed Mode'a. Tutaj chodź, dzbanka zbijemy. Nic nie ma ze dzbanka, szkoda. O, nie wyrobiłem się. Na takich tearsach się nie wyrobiłem. Wszystko zależy od tego, ile przeciwników. Wow, robi się lekko niebezpiecznie. Wszystko, mówię, zależy od tego. Wow, jaki wariacik. <gasps> Ale mnie odepchał. Wszystko zależne od tego, jak tam się ułożą ci przeciwnicy. Czasami jest jeden przeciwnik, czasami dwóch. Dobra, jesteśmy na zero. Uwalmy tych tutaj. No, dosyć dużo życia mają te kapska. Ale one już tak nie przeszkadzają. Dobra. Głupie portale. <laughs> Mulligan się rozwalił. Czy to wszystkie już? No, widocznie wszystkie. Ja zaryzykowałbym i wziąłbym bombę. I rozwalił tutaj. No i oczywiście, że to się opłacało. Mordo ty moja. Weźmiemy sobie to. Zawsze rozwalam keeperów, bo jest szansa na Steam Sale'a. No, na piąteczkę. Rozwalimy klucznika też. Rozwalimy klucznika. Zawsze to dwa coiny i kawałek serduszka. Dobra, zobaczmy na może najpierw co mamy tam. Co to jest? Doctor's Remote. Takie słabe, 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 słabe. Ryzykuję. Ryzyk fizyk. Dobra, wrócę po Voida. Za chwilę. Co to jest? Spin, tak? Jakiś damage by się przydał. Wow, co ja nie wiem dlaczego. Patrzyłem na ten pocisk i nic nie robiłem. Dziwne. Nie lubię pina, jak tak z boku wyskakuje to. Dobra. Czarny monster ma dużo życia.
Jego chyba, jak jest czarny, to jego chyba każdy atak zabiera jedno serduszko. Zamiast pół. Ole, to ma życia. Bydlak. I tak będzie pluł. Ale już jest na wymarciu. Heh, jak wskoczył w ścianę. Ale coinów tam się tu zrobiło. Dobra. X-Ray Vision. Ulala. I to lub to biorę. Niestety. Klątwy nie są takie aż straszne na tym piętrze. W sensie na tej grze całej w ogóle, więc... Mamy serduszko, które nie są nam przydatne. Niestety ja zostanę przy Voidzie. Boże, mam taki piękny przedmiot. Choć z braku laku mógłbym zjeść ten przedmiot i go zjem. Najwyżej będę musiał uważać. Czego nie? 2, 1. Pół, 1. O nie, jeszcze ten. Dobra, damy radę. Tego zabijemy biegającego najpierw pana. To się strasznie krząta. Pin! Co tutaj mamy? Brimstone'a jakiegoś może, co? Hagalas. Jera. Bożeż ty mój. Mamy Jerę na Greed Mode. <laughs> No dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, co nas czeka na następnym piętrze. Ważne jest to, żeby zebrać dużo życia. Zawsze wchodzę tutaj. Zawsze wchodzę do Cursed Roomu. Wow. To nam pozwala przechodzić przez kolce. I nie, tak naprawdę to jest chyba lepsze niż to, że będziemy mieli... Nie wiem. Na razie zobaczymy tak. Jaka jest ich...
What makes you
O. Właśnie to... <gasps> Ale ja jestem debil. Ale dobry, dobry trinket mamy. Naprawdę dobry. Szkoda go zużywać. Dobra. Weźmiemy sobie kluczyk. I zobaczymy, co mamy tutaj. Wow. Do zjedzenia. Będziemy to zjadać Voidem. To zjemy Voidem też. Potrzebuję dwa ładunki na Voidzie, dobra. Dwa ładunki na Voidzie i nie podchodzę do coinów, bo muszę je jerą.
He, jak się rozwaliły. Teraz muszę to rozwalić. Dobra. I co najpierw? Book of Revelations zjemy. Nie? Cyk. Dobra, dobra. Spokój na razie. Myślę, muszę myśleć. Dobra, jedziemy. Powinienem... Ty, ale widziałem to i nie mogłem zareagować. Chyba już nie dostanę ładunku. Będę musiał wziąć to główienko. A tego bym raczej nie chciał. No, będę... Słabo, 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 słabo. Coiny są rozrzucone. Rak mega jest straszny. Ja pierniczę, jeszcze mnie zabije. Ach, podniosłem coina niepotrzebnie. Dobra. Teraz tego to już będzie formalność. Ale stworzył tych. Już mogę Jery użyć. Bo już więcej coinów nie będzie. Ole, coiniksów. Dobra, brakuje mi jednego ładunku, którego zdobędziemy tutaj stąd. Dobra. 60 prawie coinów. Będzie 60? Zabrakło. Dobra. Nie ma co kupić tak naprawdę. To... Nie, raczej to nie jest mi aż tak potrzebne. Też nic ciekawego się... Standardowo 5 coinów. 6 coinów, naprawdę. Mama mega... No nic, ty, nic ciekawego.
No już coś tam. U. The Lovers. No w sumie. Ale to, ciekawe, jak to będzie działać z...
The Lovers.
Czy będzie nam dawać podwójne serca? Zobaczymy. Ło, monstro. I ten niedobry. Chyba zajmę się najpierw monstro. Łatwiej będzie. Dwa skaczące penisy. Dobra, zaraz mu jedno oko wypadnie. Jeszcze na dużym pomieszczeniu on nie jest taki zły. No, zaraz zobaczymy. Zobaczymy, jak to Car Battery będzie działać z tym Voidem. Aż jestem ciekawy. Uuu, Angel Room. Ale Boże, jaki to jest słaby przedmiot. Nawet go nie mogę zjeść, bo tamten wolę zjeść. No, będę sobie mieczem machał. I tutaj zjem. Cyk. I nie dostałem dwóch soul heartów, czyli jest to słabe. Dobra, biorę kluczyk. Idziemy. Nose Goblin pomoże mi wygrać z Greedem, więc na to musi być. Musimy o życie zadbać. Napiję się herbatki. I lecimy dalej. Co my tu mamy? Coś do zjedzenia? Pierwszy mój mikrofon. O, mikrofon mi się... O, sorry. Boogertearsy? No, czyli podwójne efekty mam i z trinketa, i z tego, ale wałek. O, piżamka, fajny przedmiot. Co tu jest? Nic fajnego nam się nie trafiło. Nie mamy bomby. Słabiutko. Tobie coinów nie dam. I teraz tak, co my tu mamy? Mamy nic. Po prostu idziemy walczyć. Nie wiem, jak ten miecz... Nigdy tego... Ten miecz jest słaby. To nawet nie jest nóż. No, słabo. Słabo, słabo, mistrzowie. Tak jeszcze, gdyby od razu na początku... A on tak bije jakby... No nie wiem jak to powiedzieć. Nie bije tak, jak powinien, że na czubku łapie.
Dobrze, że mam już jako takie obrażenia. No zabijemy się, no. Wow, dwa Gerdy Juniory. Kurde. To jeszcze są... To są jeszcze... Ale się faflam. To są jeszcze czempiony. Ale mi wyleciało z głowy. Ciekawe, czy boogertearsy działają, jak w przód maski walniemy. Ale tych Booger... Zaraz zobaczymy. Nie mam jak go bić, to jest najgorsze. A. Spadaj. O Jezus, Sister V. Jakim cudem ty to zrobiłeś? Ale kaszana. Dupa ten miecz nic nie bije. I znowu Angel Room. Wiedziałem. Boże, Rosary. Jeszcze nie mam jak tego zjeść. Ajajaj, jak to się mówi? No tak. Hami w D. Bomba jakaś, cokolwiek, panowie. To jest też fajny przedmiot. Ale ja wiem, nic nie wiem. Musiałem zrobić coś takiego. Zaraz. Pomyślimy. Nie ma, nic nie ma co tu pomyśleć. Tak naprawdę mamy słabe przedmioty i to tak w pytkę słabe. Czapka górnika? Na co mi ta czapka górnika? O. Nic tu nie ma. Czy bateria jest mi potrzebna? Nie wiem. Weźmiemy baterię. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo na razie to była skrzynka na... Super. Bomby na następne piętero. I to już jest łąb. Nie pokonam tego grida. Czy to się uda? Nie wiadomo. Nawet nie mam klucza. Nie wiem, ile mam życia. U. U. Biblia. Jestem serafinem, ale to mi nic nie daje. Latanie mi daje, no tak.
Dice shard mi niepotrzebny. Tearsów już mi niepotrzebne. Zjemy to. Zmienimy. Cyk. Na majtki. Boże. Muszę zrobić tak i tak. Zjemy to. No, speed up. Fajnie. Ten miecz do Globenów się jedynie nadaje. A nic innego też. To, no i to też tak ciężko. Bo chodzi o to, że czubek tego miecza w ogóle nie zadaje obrażeń. Trzeba wejść tak w 3/4. Za każdym razem to jest. O. Ale kaszana. Co ty się uparło na te... O, to mój telefon, jak zwykle. Profesjonalni youtuberzy nie wyciszają telefonów. Cały dzień mają wyciszone, ale kiedy trzeba, to nie mają. Nienawidzę tego przeciwnika. Dobra, idziemy kupić. Cyk. Kostka jest teraz niepotrzebna. Boże. Money pay. Money play. Jedyne co mogę zrobić to cyk. Ty nie chciało, strzałką wciskałem i nie chciało iść, to był Bóg. Gin. Nie szarżuj już, nie wygłupiaj się. Co tu przyszło? Skrillex. Zawsze tu jest Skrillex, jak ja tego nienawidzę, tego bossa. O. Jego więcej się nie bije niż się bije. I teraz znowu. Muszę coś wykombinować, żeby go troszeczkę... Nie przodem, tylko tyłem, panie Skrillex. Poszedł. Jakoś się udało. No. I pewnie 5 monet na zmianę. No.
No to wezmę, no co mam innego wziąć? To mi tyle... Syntol i już na Syntol nie mam. To tam jeszcze? Dwa Freddy. To jeszcze nie taka tragedia. No patrz, dwa razy dostałem od niego. I co dostaniemy? Angel Room bez niczego pewnie. Ło. I oczywiście Devil Room z gównem. Tylko wziąłem właśnie po Bookworma to. Lecimy dalej, no już tutaj nie ma co ugrać nawet. A prawda, teraz będzie trzeba się skupić tylko aby życie kupić i... O. Wieszak, też mi wieszak niepotrzebny. No ale co mam zrobić? Wziąłem go tak naprawdę po nic. O, dwa soul hearty na jeden na plus wyjdę, tak? No dobra. Za późno ten chaos. Daj. Za późno ten chaos. Boże. Też jest dziwny item, ale wezmę go. Bomberka. Nie wiem, jak Grid będzie na niego reagował, ale chcę sprawdzić. Why not? O, jak zwykle nic. Dobra, jedziemy. Nie może być źle. Pojawił się na mnie gnoj. Zaraz ginę. Ło, Soul Heart! Ha, wszystkie się na niego rzuciły. Im więcej przeleci... No ty, jak ja to dostałem? Oni celowali w tego, a... Te duchy są wkurzające. No jakim cudem, no panowie, szanujmy się. Wszystkie poszły tam i nie wiadomo teraz, który idzie do mnie. Ale to boli. Muszę to rozwalić. Może coś tu będzie. No.
Co jest? W ogóle się nie skupiam na grze, dlatego. Trudno. Krampus. Krampus nie jest akurat ciężki w tym przypadku. Co tutaj dostaniemy? Dwie fistulki. Wow. Trzy! Tu jeszcze jedna jest. Wow. To się nieźle zrobiło. Brimstone, ta. 36 coinów i też dostajemy tyle co nic. Nie ma jakiegoś itemu, co by mnie naprawdę wspomógł, tak sowicie nawet, nie? Czy na następnym tym nie mam już kluczyka? Nic, trudno. Chciałem coś ugrać. No nic, no trochę muszę inwestować tylko w życie i zobaczymy, co się zrobi. No nic innego teraz tutaj nie zrobimy. Dwa klucze niepotrzebne. Dobrze, dwa soul hearty. Wow. Troll Bombsa. PhD życie. Temu pajacowi poddawać trochę. Dawaj! Def. Def jest słabe. Zainwestuję jeszcze 3 coiny w ciebie. A to jest ten, co będzie gówna. A nie, no dobrze. Def, Henchman. To mi niepotrzebne. Ace of Clubs. To. Dice Sharda. Mogę już w sumie użyć, bo to do niczego. Pyk. Teraz za późno, bo to by było też fajne. Na, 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 na. Na, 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 na. Dobra, idziemy walczyć. O, się rozwali. Co to było? Ale to było słabe.
Tylko te bongo tearsy mogą mnie uratować, bo nic więcej. Co? Ale on tutaj... Co to ma być? Co ich się tyle tutaj nagrzmociło? No, na tych ragmenów się... Okej. Co to? Duszek. Dwa duszki. Co to było? O kuźwa. I to był jako jeden boss, nie? No, trzy huski. Huski. No to nie są trudne bossy, ale... Znowu to samo. Ten w jedną stronę, ten w drugą. I co, zostaniemy tylko głowę Krampusa i nic więcej. O, drugie Lump of Coal, co nie działa. Teraz ten trinket to mi niepotrzebny. Soul Hearta i to. I nic więcej nie ugramy. Lecimy spróbować swoich sił z Gridoskiem. Czy się uda? Zobaczymy. Dobra. Tu dwa gridy. Ale coinów. Ła, dobra. Grid, mistrzu. Poddaj się, ponieważ to musi lecieć na YouTube. A nie będę dawał drugiego odcinka, w którym przegrałem. Ła. Dobra, mamy speeda 2-0. Uciekać. Ale pieniędzów zostaw moje pieniądze. Ale mnie dostałem. Ej, no nawet nie idzie tak źle, bo te tego biją. Boger Tearsy. Buger. Ten kręciołek jego jest ciężki. Reszta tam.
Boogertearsy, Magda, faczka. Ale to i pięknie idzie. O, czerwony się zrobił. Mój hajs. O, 18 coinów płacę. Ej, to było niemożliwe, żebym ja to dostał. Giń, mistrzu. Dlatego same te boogertearsy tak dowaliły. Brave Nugget dostaliśmy. Jest taki słaby przedmiot, że szkoda gadać. Dobre. I udało się. Cynk. O, jaka skrzynka zbugowana. Cyk. I jesteśmy w menu głównym. Dziękuję bardzo. Niedowartościowany z tej strony. Yo.